Cześć!
Cześć!
Witajcie w naszej Twojej Starej, czyli naszym drugi odcinek Głupawy.
Drugi odcinek
Teraz będzie trochę
od czapy, bo nie wiemy, co gadać. To będzie o Jasiu i o twojej stronie.
Twoja stara! Nie, nie będzie o Jasiu, bo tam są przekleństwa, tylko starej.
Dobra, wiesz.
Twoja stara pracuje czajnik strażnikiem.
Twoja stara czeka na pociągi.
Kurde, powiedziałam, że twoja stara myje dupę okna.
Twoja stara jest tak stara, że wydała.
Twoja stara jak staje na wagę, to widzi swój numer telefonu.
Twoja stara! Jak ogląda Polsata, śmierdzi słuszkiem. Stąd i stąd.
Twoja stara ogląda porno do końca, bo myśli, że będzie ślub. Twoja stara się urodziła w Tybecie. Twoja stara maluje paznokcie lakiernikiem samochodowego.
Twoja stara myje się tam, gdzie auto. Na myjni.
Twoja stara jest taka gruba, że pracuje ubrania na autostradzie samochodowej.
Twoja stara jest tak bezmyślna i biedna, że pracuje w Remondisie.
Twoja stara jest taka głupia, że chodzi z pilotem do kina.
Twoja stara jest tak walnięta na mordę, że ma starego, marnego grzecha, a mówi na niego różowa limuzyna.
Twoja stara jest taka stara, że oglądała pierwszą wojnę światową z popcornem przed telewizorem. Dobra, i teraz ty.
Dobra, to koniec na dziś.
Już? Dobra.
No dobra.
Okej, pa!
To pa!